Słuchajcie, skąd ja właśnie wyszłam, gdzie ja właśnie byłam na rzęsach. Nie wiem, czy widzicie, myślę, że możecie widzieć różnicę, bo ogólnie byłam, dawno nie byłam. Ostatni raz jak byłam, to byłam w Arizonie chyba i tam się wtedy mega zraziłam, pokazywałam wam to chyba, ja tam ryczałam po tych rzęsach, co ta babka mi zrobiła, ja ją prosiłam o jak najdelikatniejszy efekt, a ona mi zrobiła bardzo takie mega volume, ja wyglądałam jak jakiś plastik, a mi bardzo na tym nie zależy. Ja robię rzęsy dla wygody przede wszystkim i dlatego, żeby nie musieć ich malować i żeby były jak pomalowane. No i na wakacje jest to super opcja i właśnie na wakacje od 2 lat tak naprawdę robię te rzęsy. Tak to w semestrze tego nie robiłam, żeby zaoszczędzić. No i teraz stwierdziłam, że właśnie robię, niedługo mamy wyjazd ze znajomymi, za 2 tygodnie w sumie to te rzęsy będą już takie moje ulubione, bo ja generalnie mam zawsze tak, że jak zrobię te rzęsy, to nie jestem przekonana, uważam, że są za sztuczne, za mocne. I dopiero po tygodniu są według mnie idealne, po 2 właśnie coś takiego. No później to już trzeba uzupełnić, wiadomo. Ale te są naprawdę, uważam, że fajne. Tu pokażę Wam bliżej, w ogóle moja morda to jest trochę żenada, ale ogólnie tak chcę Wam, żebyście dobrze widzieli. Są naprawdę, uważam, że bardzo delikatnie zrobione. No ta dziewczyna, u której byłam, powiedziała mi ogólnie, że u mnie ciężko zrobić taki mega naturalny efekt, bo ja mam bardzo gęste swoje rzęsy i mam też dosyć długie. No i fakt, tamta w Arizonie też mi to powiedziała, tylko że ona mi doczepiała 5 sztucznych do mojej naturalnej, tutaj mam tylko po jednej. Tutaj mam tylko po jednej rzęsie sztucznej do rzęsy swojej, czyli tak naprawdę mam po prostu je przedłużone i takie bardziej, wiecie, wyraziste. I jest to chyba też efekt mokrych rzęs, coś takiego. I ona się właśnie bała, że będą dla mnie za mocne i na początku miałam takie, że kurde, rzeczywiście, ale nie, teraz jak jeszcze raz patrzę, jeszcze spojrzałam później w toalecie, naprawdę mega fajnie, więc jestem zadowolona, a po tygodniu to już w ogóle będą dla mnie idealne, idealne, jakie mogą być. Nie wiem, czy tu jest efekt Kim, nie wydaje mi się, żeby takie przedłużenie było może delikatne, bo tak powiedziałam, że coś takiego też może być. Już w sumie zdałam się na nią, po prostu, żeby to był delikatny efekt, jestem zadowolona, naprawdę. Myślę, że pójdę do niej też później na uzupełnienie, o ile będę szła, ale akurat chyba jeszcze pójdę na jedno, może później. Zobaczę, bo jeżeli stwierdzę, że mam kasę, żeby to zrobić i chęci, to jeszcze pójdę sobie, żeby normalnie na studia też nosić, bo to jest, słuchajcie, taka wygoda. Wstajecie, macie pomalowane rzęsy, tak naprawdę na lato macie już makijaż, bo latem się dużo i tak makijażu nie dodaje. Ja czasem może dodam korektor, może brwi, żeby, wiecie, tak jak już taki bardziej wyjściowy, a tak to latem te rzęsy naprawdę wystarczają do jakiejś kąpieli w basenie, w morzu. To jest tak wygodna rzecz, serio. Oczywiście to nie jest tak, że ja Was jakoś mega zachęcam, no bo to jest coś, co ja właśnie mówię, mam taki troszeczkę do tego dystans, żeby przypadkiem nie być jak taka Karyna, ale tu się udało, że jest fajny efekt, a jeszcze właśnie mówię, będzie jeszcze delikatniejszy po jakimś tygodniu, więc cieszę się naprawdę, bo bałam się, jak to będzie, ale nastawiałam się na najgorsze. Po tym, co ostatnio przeżyłam, to nastawiałam się na najgorsze. Muszę powiedzieć, co wy sądzicie. Też wiecie, teraz ja nie mam makijażu poza tymi rzęsami, więc jeżeli sobie zrobię do tego jakiś właśnie korektor, konturowanie brwi, to one będą się jeszcze fajniej wyglądały, będą takie wtopione w to, no nie? Teraz to jest jednak coś takiego, na co tylko zwracamy uwagę na twarzy.
Teraz słuchajcie, moja kolejna misja, w ogóle jest tak gorąco. Jadę do paczkomatu, bo zrobiłam sobie właśnie jakieś takie wyprzedaże na Vinted i tak dalej i po prostu pełno tego mam. I jeszcze mam paczkę tam taty, żulowej paczki do wysłania. Mam tutaj całe siedzenie, zaraz wam pokażę. Całe siedzenie pasażera w paczkach, to jest moja torba i te wszystkie paczki tam na sobie, więc będę je zaraz wysyłała. Jadę teraz i masakra, jest tak gorąco, serio. Słuchajcie, zobaczcie, co się stało. Wjechałam w bramę, nie wiem, jakoś ścięłam za bardzo zakręt, przecież ja tu tyle razy wjeżdżam. Wjechałam chyba w to. To rozwaliło i całe koło wyleciało. Całe... O nie, co ja mam teraz zrobić? Słyszałam ten dźwięk, jak to wyleciało. Boże, co ja zrobiłam? I jeszcze to. Ja pierdzielę. Mega masakra. Tutaj okazało się, że mam takie koło dojazdowe, które jest jakieś gówniane, wąskie i tylko do 80 km na godzinę. Tutaj kundel. I wymienimy je. A to, na szczęście chyba felga jest ok, więc po prostu ja muszę kupić oponę albo nie wiem, zadzwonić do jakiegoś serwisu czy coś, nie wiem, bo tego już się chyba nie opłaca naprawiać, bo ona jest taka totalnie przecięta. Ale no nie, słuchajcie, a ta felga to tam gówno, ale nie, to jest, słuchajcie, masakra, jestem załamana, jeszcze takie porysowane. Ja po prostu jestem mega załamana, co tutaj się wydarzyło, co ja zrobiłam? Po prostu teraz to ja już będę miała lęk i nie będę w ogóle do tej bramy wjeżdżała, tylko będę stawała przed. A kundel ma oczywiście wywalony, więc spróbujemy to zmienić. Masakra, no masakra to jest po prostu. Tutaj do naprawy opon, jak widzicie, opony, ledwo tu trafiłam, ale ten znak mi pomógł. I ogólnie ta opona to jest zepsuta. No i pan powiedział, że nie mogę mieć dwóch innych na osi, czyli muszę mieć jakby dwie nowe zamiast jednej. Myślałam, że tylko tą będę mogła zmienić. No powiedział, że nie, że dwie muszą być i wtedy miała dwie takie same z tyłu i dwie takie same z przodu, bo się tak to policja może przyczepić i zabrać dowód rejestracyjny, co? No dobra, więc tak zrobimy, a po prostu tą, co mi zdejmie o z przodu, bo ona jest taka starta, to ona jeszcze jeździ dobrze, ale no jest taka już na wykończeniu, to po prostu wezmę sobie jako zapasową w razie czego. Tam dziewczyna przyjechała też z taką furą, jak ja mam, tylko inny kolor i prawie walnęła w ten słup, co tam jest, więc też tak myślę, że te samochody chyba mają to do siebie, bo ja już u mechanika przywaliłam, tylko że w samochód mechanika, <laughs> a nie w słup. Ale w ostatniej chwili jej pan powiedział. Nagrywam tak troszeczkę z ukrycia, żeby nie było wiochy. Jadę. Ogólnie muszę mieć otwartą szybę, bo nie wytrzymuję, a ja się boję w tym aucie klimę puszczać tak na maksa, że on nie da rady. I w ogóle te rzęsy jeszcze mam takie trochę do nich niezbyt przyzwyczajenie, że za dużo, za dużo, ale w sensie to jest takie, jak tak zerkam tylko na tą twarz, ale obiektywnie chyba są ok. I mam jeszcze takie trochę, ale dobra, słuchajcie, generalnie chciałam powiedzieć, że byłam przed chwilą na przeglądzie auta i w ogóle masakra, co się teraz dzieje z tym autem. Dobrze, że wczoraj wymieniałam te opony, dzisiaj przegląd, bo akurat dokładnie dzisiaj wypada, już nie chciałam przyciągać żyć w stresie, że jakieś 5000 będę płacić, bo internet mnie postraszył, że to tyle teraz się płaci. Teraz jadę na siłkę. Powiem Wam tak, rok temu miałam taką akcję z przeglądem, że wróciliśmy ze Stanów, bo to było właśnie rok temu, no i jadę na przegląd. No i jadę na przegląd, słuchajcie, typ mi powiedział, że on mi tego przeglądu nie da, bo ten samochód się nie nadaje. I ja mówię, no ale dobra, no to o co chodzi, o co chodzi? Jezu, słuchajcie, jaka dzicz, tu są takie dziury, a do mnie dzwoniła babka z ubezpieczenia samochodu teraz, bo dostałam jakiś rabat na tym przeglądzie, nie wiem, dobra, nieważne, w każdym razie Nie przeszedł mi w tamtym roku pierwszego przeglądu ten samochód, bo coś tam w silniku, wyciek jakiś, coś tam, coś tam. No to ja już się załamałam, kolejne naprawy. Jeszcze światła jakiegoś tam z tyłu nie było na tablicy rejestracyjnej. Mówię, nie, ja się nie poddaję, jadę do innego. No i słuchajcie, przeszedł mi ten przegląd bez problemu. Fakt, powiedzieli, że nie ma światła tablicy rejestracyjnej. Ja mówię, ale to w ogóle nie wiedziałam, że coś takiego istnieje. Jakbym wiedziała, to bym zrobiła, strata tata i mi dali. W każdym razie, słuchajcie, byli to tacy typowi po prostu niefajni mechanicy, co się często kojarzą. Oczywiście nie wrzucam wszystkich do jednego wora, ale no niestety oni często, wiecie, jak się wchodzi, to mają jakieś kalendarze z gołymi babami i tak dalej. No i tego typu mam na myśli. I po prostu oni od razu, pierwsze co, ja wchodzę tam i mówię, że dzień dobry, że właśnie tam chciałam na przegląd z Nissanem, Micrą, a oni, ach, ten pani uśmiech to my już zauważyliśmy z daleka. I ja mówię, aha, dobra, no to już wiem, o co chodzi. No i już wiedziałam, że na pewno pójdzie ten przegląd, ale mimo wszystko to jest tak niezręczne. Dzisiaj tak samo było. Ja tam przyjechałam, bo wiedziałam, że jest szansa, że mi tam po prostu dadzą ten przegląd. No i mówi, że tam na początku na pani, po czym do mnie zaczął tak. Dziewczynka, do mnie tak się zwracał, dziewczynko, panienko, jakieś takie w ogóle z dupy, te, albo zaczął coś tam do mojego stroju, bo jestem ubrana, bo jadę na siłkę, więc tak jestem dosyć rozebrana i tak sportowo, a on, że no super, że właśnie tak ciepło, że kobiety to się mogą teraz rozbierać, super, że ja się rozebrałam, bo to fajnie wygląda, coś tam, coś tam. Później przyszedł jakiś inny typ i ten też mechanik i powiedział mu, że no ja ci nie dam latarki, nie. Powiedział, on miał jakąś latarkę i powiedział, latarkę ci mogę dać, ale takiej klientki to ja ci nie oddam. A tamten drugi typ tak, no ja to bym wolał to drugie, wiesz, i tak się na mnie patrzy i się uśmiecha. No przecież Boże, co to jest, co to jest? Później tam mówi, że jeszcze jakiś gratis mi dał, bo on mi wymienił te światła z przodu, z tyłu, bo tam nie było jakichś żarówek. No i mi wymienił, więc tam za to też dopłaciłam i tak naprawdę teraz mam wszystko git. W ogóle ten samochód nie ma świateł długich, ale to już szczegół, jak jest na zapłonie tylko, to są te światła długie, więc ja już wiem, jak na przeglądach pokazywać to. No w każdym razie, słuchajcie, masakra. Powiedział coś, że jeszcze muszę wymienić coś w przyszłości, to nie jest coś takiego nagłego, że teraz, ale w przyszłości jakieś końcówki drążków czy coś takiego, że może być tak, że po prostu kiedyś w jakąś dziurę wjadę i mi samochód odskoczy w ogóle gdzieś na bok i mogę w kogoś wjechać, więc to na pewno, ale to powiedział, że jeszcze trochę, że mi zapisałam sobie, co trzeba zrobić, bo ja bym zapomniała oczywiście. I plus tam jeszcze w ogóle też mnie namówił, że sobie jego numer zapisała, żebym przyjechała następnym razem do niego. Spoko, wiecie, jak ja wiem, że mam przejść ten przegląd, no to 15 minut mogę trochę być w takiej dziwnej sytuacji. Ale git, no git, no. 130 zł wydamy, co nie jest dużo w sumie jak na to, że mi tam jeszcze zrobił. Oczywiście mi mówił, że to gratis, dał mi jeszcze tam jakiś zapach do samochodu, coś takiego, takie, <laughs> nie no beka, beka to jest, ale takie sytuacje niestety się zdarzają, w sensie niestety, stety, bo ma to plusy, że rzeczywiście nie muszę się męczyć z tym, żeby teraz po tych przeglądach jeździć i rozkminiać jakieś takie drobnostkowe rzeczy, które realnie wpływu na jakieś bezpieczeństwo i tak dalej nie mają, na przykład właśnie podświetlenie tej tablicy rejestracyjnej, what the fuck w ogóle.
No ale i tak to już zrobiłam, no jak już zrobił, to zrobił. Jest to również możliwość takich niekomfortowych sytuacji. Też jak byłam u nich rok temu, dokładnie u tych samych, to właśnie było coś takiego, że ja już poszłam płacić, tam takie rejestracje i tam było jeszcze dwójka innych gości. No i była ta dwójka i ja. No i ja coś tam przeszłam, przypadkowo weszłam jakby za tą ladę, a nie tak jak klient, tylko weszłam tam, gdzie ci pracownicy. Przypadkowo wyszłam od razu i ktoś powiedział, czy ja mam trójkąt, ten taki, wiecie, trójkąt ostrzegawczy, coś tam, coś tam. Ja mu powiedziałam, że mam w bagażniku, a oni, no szkoda, że trójkątu tutaj nie mamy, bo już się pakowała coś tam za ladę. Boże, słuchajcie, to była taka masakra, to był taki, ja nie mogę, ci ludzie po prostu są tacy zboczeni niektórzy. No ale dobra, nieważne. Idę teraz, słuchajcie, na siłkę. Tak mi się nie chce, ale chcę po prostu mieć taką świadomość, że coś robię, chociażby sportowego, a nie jestem taką kluchą, zwłaszcza, że ja mam wrażenie, że serio jestem taką kluchą ostatnio i z wyglądu, i w ogóle z uczucia. No ale trudno i na tą siłkę trochę się przemęczę. Wracam, mam też do zmontowania film, jak nie więcej, jak nie dwa, trzy. Dużo mam. Jeszcze do paczkomatu muszę podjechać wracając. No ogólnie mam trochę tych rzeczy do roboty, mega mi się nie chce, no ale trudno. I jutro jeszcze idę do pracy, znowu tam się opiekować. I chyba też jedziemy do dziadków, więc wracamy pewnie dopiero w piątek. Później mam jeszcze urodziny koleżanki, na które się mega cieszę, bo już od dawna są zapowiedziane i wiecie, jeszcze to ma być takiej konwencji pool party, więc mega. Prezent też właśnie drugą część prezentu jadę teraz odebrać z paczkomatu. No i później tydzień i jest nasz wyjazd ze znajomymi, więc fajnie, fajnie, ogólnie fajny czas, ale strasznie dużo mi się też tego wszystkiego teraz zbiera na głowie i tak nie do końca się potrafię cieszyć, bo wakacje mi się zawsze kojarzą z takimi rzeczami, że robię takie rzeczy, na które normalnie nie mam czasu, a tu kurde, no nie do końca. <laughs> Ja się idę myć zaraz, patrzcie jaką robię dzicz w ogóle, bo tak, tu skończył mi się taki mój ulubiony ostatnio olejek żelo, w sensie to jest taki bardziej żel do mycia ciała, który jest w formie takiego olejku, idealnie się na niego też goli ciało. No i kupiłam sobie taki zamiennik, pokazywałam Wam to tam na holu. W sensie zamiennik, to jest po prostu zwykły olejek do golenia i on nie ma chyba właściwości myjących, tylko że próbowałam go używać, ale miał tak gówniane to, nie wiem, czy to był wadliwy produkt, czy ogólnie takie one wszystkie są produkowane, ale ja tego nie mogłam wyciskać. Jedna pompka szła ok, a później to musiało, tak jakby długo bardzo wracało do góry, ja nie mogłam wycisnąć tego za dużo, więc stwierdziłam, że to przelewam. Przelewam, ale fajne jest właśnie to w formie takiego żelu dalej do mycia, więc stwierdziłam, że zrobię miksturę, tak jak się kiedyś robiło. Nie wiem, czy też robiliście ze wszystkich kosmetyków z łazienki miksturę, ale tak, wlałam to. I teraz w ogóle była jeszcze końcóweczka tego, ale to już trudno. Dodam w ogóle jakiś taki żel normalny do kąpieli do tego. Nie wiem, czy to będzie działać, czy to będzie tak jak było to, ale myślę, że może być podobne, bo będzie zarówno myło, jak i tak właśnie oleiste będzie. Mam jakiś taki przykładowy. Może będzie też właśnie taki przezroczysty, więc fajnie. Oja, ale dzicz. On tak osiada, widzicie, to on się nie złączy. W sumie, kurde, olej to ma taką specyficzną konsystencję i te właściwości chemiczne, że ja się troszeczkę obawiam.
Ale nie, dobra, idealnie wystarczyło. Może jeszcze trochę wody, ale dzicz, on się tak rozwarstwił. Ja go będę musiała w takim razie chyba mieszać za każdym razem przed użyciem, tak wstrząsnąć. Ale dzicz, ale ładnie wygląda, tak satysfakcjonująco. Tutaj takie warstwy się porobiły. Widzowie, patrzcie, jakie zrobiłam lody dla kundla, a mianowicie zamroziłam plaster szynki. <laughs> To jest trochę beka, ale myślę, że kundelek się ucieszy i się ochłodzi.
Całe opakowanie.
Nie, jedną szynkę. <gasps> Zobacz, lody! Ona nigdy nie testowała, ale to się nie gryzie. No i zjadła.
A co miała tu lizać? No to
No ja myślałam, że będzie lizała to lody.
Lizać ty chciałaś?
No.
Boże. Tylko się rozchoruje przecież.
Nie, to ja nie chciałam tak, bo będzie chory kundel. Myślałam, że to będzie lizać.
Jezu, głowa!
Nie, no nie będzie, ona to wszystko je.
Ale down.
Ona to wszystko je, ale no generalnie kostki lodu też sobie czasem bierze i tak się bawi i gryzie. Więc stwierdziłam, że szynka będzie lepsza, ale że też tak będzie delikatnie robić, ona to wszystko na raz. Ale się ochłodzi przynajmniej. Mega jest zgrzany kundelek. Jesteśmy teraz w Action i ja ogólnie dzisiaj się podjarałam mega koralikami, bo jedna z dziewczynek, którymi się opiekowałam dzisiaj jako niania, miała właśnie takie koraliki. I ja się tak podjarałam i później wróciłam do domu i mówię, kurde, fajna rzecz, żeby na wakacje porobić. No i właśnie, wiecie, jakieś pierścionki, o tak jak tutaj mam, o, teraz nie mogę pokazać, bo mi na przykład Hanka zrobiła. I ogólnie, kurde, nawet to nie jest jakieś drogie, no bo 20 tam 4 czy nie wiem, które, to albo to. I jeszcze jakieś takie dodatkowe, jeszcze bym żyłkę dokupiła, to tak wiecie, do 40 zł można się zamknąć i mieć taki zestawik, tylko że ja teraz sobie zdałam, słuchajcie, sprawę z tego, że ja nie mam na to czasu. I ja nie wiem, czy ja to kupować chcę, bo sobie kolejną rzecz włożę, to nie jest jako obowiązek, to jest jako przyjemność, ale ja nie mam czasu ostatnio nawet na takie drobne przyjemności, mam pełno rzeczy do ogarniania na bieżąco, więc chyba jednak tego nie kupię, ale z bólem serca, serio. Słuchajcie, szybki haul, ciężko mi tego nagrać, ale już wam pokazuję. Taki kubek, po prostu stwierdziłam, że do kawki mrożonej będzie git, bo i do auta wejdzie, to jest bardzo ważne, wiecie, to takie na trzymadełko. Plastikowy, więc się nie rozmięknie, tak jak mam ten taki bambusowy, lekki i duża pojemność. Tutaj takie główienko masażer do włosów, w sensie do skóry głowy. Fajny do wcierek, do, no ogólnie do tego brakowało mi tego, a one są bardzo fajne. I tutaj takie przysmaki, nie dla psa, dla człowieka, ale no takie, nie wiem, jalapeno, zobaczymy. I tutaj coś, co kupuję zawsze, kiedy jestem w Action i to jest, czyli mój jeden z ulubionych, jak nie ulubiony słodycz ostatnio, serio, czyli takie brownie z Milki. No i tyle. No i teraz haul żulowej, bo się domagała, żeby też pokazać.
Nie.
Spapugowała oczywiście po mnie, więc to...
Mega nieprawda to jest.
No tak, spapugowałaś. I gdyby nie ja, to byś tego nie kupiła.
No bo nie było, bo oni dołożyli dopiero.
No dobra, no.
Litery, no Hanka nam mówiła.
Pokazuj, a nie no. No.
Potrzymaj mi to, bo ja nie mam tego.
No, szybko.
Maseczki różne. Po co ci znowu?
Maseczki, Jezu, ile? Ty je w ogóle robisz?
Gumki do włosów. No, zdarza się.
Matko boska, to zrobię.
Bo mi pękają wszystkie.
Plastry.
Plastry na pryszcze.
To nie są na pryszcze. Ty widzisz, co ty kupiłaś?
A no na te pory, no coś tam.
No.
Wywalone w to.
I co?
I golarki.
Co to jest w ogóle? Ciekawe, czy to w ogóle dobrze goli.
Nie no, wiadomo, że nie, ale męskie są lepsze, nie?
Używałaś już? No tak, męskie tak. Przyjechałam do Manu i zobaczcie na to, jak zaparkowałam. Wcisnęłam się, ledwo się wcisnęłam, ale nawet to zrobiłam, nie, z jedną korektą. Tutaj bardzo blisko stanęłam, tutaj zostawiłam trochę więcej miejsca celowo, bo on tutaj wchodzi, on tu ma kierownicę. I liczę, że ten przyjechał bez pasażera, bo ten pasażer nie wiem, czy wejdzie, bardzo ciężko. Może że lusterka zwinę, chociaż oni i tak mają wyżej te lusterka, to chyba i tak nic nie zmieni. Ale słuchajcie, masakra, ja ledwo wyszłam, ledwo. Więc no oby tamten nie musiał się tak przyciskać. Masakra. Problem jest taki, że tutaj z przodu mam faktury, właśnie jest różnie. Są godziny, gdzie jest dużo miejsc, a są takie, że nie ma ich w ogóle i nie było dosłownie żadnego innego, dlatego musiałam tak zaparkować. Bo tak to bym znalazła jakieś, wiadomo, szersze miejsce, żeby i sobie i innym nie utrudniać. No ale tu z przodu nie ma, zazwyczaj to są tam z tyłu, ale to mi nie pasowało za bardzo, żeby tam jechać.